Sezon się jeszcze nie rozpoczął, a tu już takie kwiatki, kochani Państwo, więc to chyba nie z tego roku, a jeszcze pozostałość z tamtego, a może jeszcze i z kolejnego wstecz. Więc do takich sytuacji z kominami nie dopuszczamy, ponieważ jak to się później zapali, to są kłopoty. To jest chemicznie prawie czysty węgiel i pali się do ponad 1000 stopni w kominie i nawet chałupa się może spalić. Jak Państwo nie wierzycie, proszę zadzwonić do najbliższej jednostki straży pożarnej i dadzą Wam statystyki, ile jest niepotrzebnych wypadków związanych właśnie z brakiem czyszczenia komina. Więc tak to, kochani Państwo, wygląda. Nikomu nie życzę, ale o kominy mamy dbać. Dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam. Ile mogłem, to komin wyczyściłem. Teraz już można go bezpiecznie z niego korzystać. Popsikam jeszcze specjalnym szuwaksem wysokotemperaturowym. Będzie, kochani Państwo, pięknie. Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.